Bartosz, przepraszamy w imieniu tych starszych pań, które się w tej chwili zajmują sobą, a nie tobą.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało, to właśnie. No. Bartosz, witamy Ciebie. Masz numer trzydzieści sześć, masz czternaście lat. Co jeszcze Tobie mogę powiedzieć? Chodzisz do Zespołu Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu i zajmujesz się tańcem.
Owszem.
To bez sensu.
No niby tak, ale no w sumie.
Jak?
No bo tańczę, ale byłem już w szkole muzycznej wcześniej, zacząłem tańczyć, no i tak ciągnę to dalej, ale już kończę, bo gimnazjum.
W szkole, w szkole w jakiej klasie jesteś?
W drugiej gimnazjum już.
Ale grasz na czymś?
Tak, na fagocie. Taki dęty instrument dosyć duży.
Tak, wiem, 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 co to jest fagot, wiem.
Coś, ale byłoby czad, gdyby tańczył z fagotem teraz, nie? Coś, to miałbyś finał absolutnie.
To już przesada chyba.
Nie no, błagam, czasem czasem poprzesadzać. Dobrze, Bartosz, okej, tym optymistycznym, rozluźniającym e, żarcikiem e, chciałbym, żebyś powiedział nam, co nam zatańczysz, jaki to jest gatunek tańca i jak długo się uczysz tańca. Te trzy pytania.
E, uczę się tańca już no, osiem lat w sumie. E, chodzę do rockstepu e, i będę tańczył improwizację do e, no, takiego remiksu, można powiedzieć.
A na czym polega improwizacja? To znaczy, teraz będziesz to sobie układał, czy to się nazywa improwizacja?
Nie no, będę słuchając muzyki, będę tańczył, tak po prostu.
No ale ty już ją znasz tą muzykę, jakbyśmy ci teraz puścili akcent przez twoje oczy zielone i kazali ci tańczyć, to byłaby improwizacja.
No ale, ale nie mam ułożonego, że- nie mam ułożonego żadnego kroku, nie mam ułożonej choreografii, więc...
Ania, to, to tak można?
Na freestyle.
No tak.
A jo, na freestyle, no wiadomo, wiadomo, jasne, jasne. Okej, Bartosz, bardzo proszę.
Yeah, the man, special, the other part of me. I'm out of here.
Ladies and gentlemen, slave to the rhythm.
That's the other part of me, baby. The other part of me. That's the other part of me, baby. That's the other part of me, baby.
Bartosz, bardzo dziękuję. Kasiu, ty tak tańczyłaś kiedyś, nie? Śpiewałaś.
W czasach swojej świetności tak tańczyłam.
Jak ocenisz występ Bartosza?
Ja się zastanawiałam na samym początku, co by powiedział Jan Sebastian Bach, gdyby usłyszał Dawida Struniego, gdyby zobaczył to, co ty robisz.
No bo tam on się przewijał.
Tak, a potem sobie pomyślałam, że, że fajnie by brał ten pieniądze za prawa autorskie, jakby żył, że, że w takim utworze jego motyw się znalazł.
Mhm. Mój pradziadek.
E, <laughs> natomiast wracając do tematu, e, bardzo mi się podobało to, w jaki sposób <laughs> tańczysz. E, no jeśli to była improwizacja, ja się nie znam. Ja ci wierzę, że to nie przygotowałeś tego
I tam.
No była naprawdę.
wcześniej. No. No więc jestem pod wrażeniem, bo ja bym pewnie takich rzeczy nie wymyśliła.
Dziękuję bardzo.
Jestem na tak, jeśli chodzi o mój głos.
Czyli plusik, tak?
Tak, tak, jestem na tak.
Okej, dziękuję, dziewczyny.
No i taniec. <laughs> Jak dla mnie każdy szczegół w tej choreografii był tak dopieszczony, jak takie maleńkie dziecko. Ty tak wypieściłeś każdy ruch, tak mi się podobało. Twój uśmiech jest tak rozbrajający. Czapka ci nie spadła. <laughs> No, my jesteśmy pod wrażeniem, więc jak najbardziej na tak.
Dziękujemy bardzo.
Chyba to nie do końca było takie improwizowane, co?
Naprawdę, ja po prostu znałem piosenkę. To jest tyle.
Mhm, dobra.
Dajmy tego Zenka przez te oczy zielone. Zobaczmy.
Nie ma sprawy.
Y powiem tak, bardzo, y, bardzo sympatycznie się ciebie oglądało. Y, jesteś miły dla oka. Y, I obiecaj, że jak przejdziesz do finału, być może, <laughs> to będziesz miał już jakąś daną choreografię, bo jednak y, my zważamy na to, czy coś, ktoś był przygotowany, czy nie. Dobra?
Dobra, dobra, nie ma sprawy.
Bartoszu, e, jak cię ocenić? To było fajne, na to się fajnie patrzyło, ty fajnie wyglądasz, jesteś jakby w komplecie z wyglądem, ze strojem, z zachowaniem, z gestami, z mimiką. Potrafisz ująć, ty nie jesteś klasyczną pięknością, ale potrafisz ująć E, I, i to jest fajne, bo, bo, bo pamiętajcie wszyscy, że nie można się sfokusować na jednym talencie, który się ma. Ten talent jest takim jakby pniem, natomiast te wszystkie rzeczy, które są obok, te, które wymieniłem między innymi, są co najmniej tak samo ważne, bo jeżeli przyszedłbyś w tej chwili w habicie i próbował to zatańczyć, albo po prostu byłbyś lekko łysiejącym brunetem z y, obustronnym wąsem, no to, to troszkę gorzej by wyglądało, prawda? A jeszcze dodatkowo jakbyś nie miał kontaktu z ludźmi, czyli tak jak ja teraz z tobą i próbował mi coś powiedzieć, no to ja cię wtedy nie widzę, a ty miałeś ten kontakt, to jest bardzo fajne, dziewczyny to widzę wyczuły. Ja ten uśmiech też widziałem taki kokietujący trochę żeńską część publiczności. No, no nie? Nie, nie mylę się. Tylko wy się wstydziłyście o tym powiedzieć, wyskokietowane. <laughs> Okej, no to tak, tu było plus, tak? Tu był plus, tak? Tutaj był plus, tutaj jest plus. E, Wszystkiego dobrego, witamy w półfinale.
Dziękuję bardzo.
Bartek, pierwszy raz na Co za Talent?
Tak, pierwszy raz.
Jak ci się podobało u nas?
No, bardzo sympatycznie ogólnie. No i super ludzie.
Jury e, chyba jednogłośnie oceniło.
No, tak mi się wydaje, że jury się podobało. Aczkolwiek y, wydaje mi się, że no, muszę jeszcze kilka rzeczy zmienić. No i ułożyć choreografię.
Tak, mamy nadzieję, że jeśli dostaniesz się do, do finału, to tą choreografię ułożysz się naprawdę nas czymś zaskoczyć. Trzymamy kciuki, dziękujemy i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.